Mieszkałem kiedyś w Akademiku Politechniki Łódzkiej i w akademiku odbywała się kolenda. I chociaż nie było pokoi ko- koedukacyjnych, to jednak niektórzy łamali tę zasadę i na przykład dziewczyna mieszkała sobie ze swoim chłopakiem. I pewnego razu ksiądz opowiadał, że był po kolędzie u takiej pary i mówił: słuchajcie, to jest trochę nie w porządku, że mieszkacie w konkubinacie. Najpierw powinniście wziąć ślub, a dopiero później mieszkać ze sobą, żyć jak mąż i żona. Na co oni zaczęli przekonywać, ale księże, my się tak bardzo kochamy, my za niedługo bierzemy ślub, to już możemy. Za rok, czy już nie pamiętam, czy za dwa lata, ksiądz znowu chodził po kolędzie, przychodzi do tego samego pokoju, zastaje zdruzgotaną, zapłakaną dziewczynę, która komunikuje, że ten jej chłopak, który miał być mężem, pewnego razu ona przychodzi i zastaje pokój okradziony. Chłopak ukradł pieniądze, ukradł jej laptopa, na którym była jedyna wersja jej pracy magisterskiej, już prawie napisanej, i odszedł, zostawiając ją na lodzie. To jest taki ma- y, króciutki wstęp do dzisiejszego tematu, do tematu wierności, wiernej miłości małżeńskiej i do tego, że Pan Jezus mówi, że bardzo mocno zagraża małżeństwu, rodzinie, wiernej miłości małżeńskiej cudzołóstwo. Pan Jezus mówi, kto oddala swoją żonę, a bierze inną, popełnia względem niej cudzołóstwo. Jeżeli żona opuści swego męża, a wyjdzie za innego, popełnia cudzołóstwo. I zaczynamy się dziwić. Panie Jezu, jak Ty tak możesz twardo mówić? Ty, który jesteś miłością, miłosierdziem, jak możesz tak twardo nas, ludzi, upominać? Pan Jezus nas zna, zna naszą ludzką naturę i wie, że w życiu, a zwłaszcza w dziedzinie ludzkiej seksualności, nie ma żartów. Seksualność jest pięknym darem Pana Boga i osadzona w kontekście miłości wiernej, wyłącznej, nieodwołalnej, zwanej małżeńską, staje się miejscem potwierdzania miłości, budowania komunii małżonków, przekazywania życia, radości po prostu, ale wyrwana z kontekstu małżeństwa, seksualność staje się miejscem przekleństwa, przemocy, krzywd okrutnych do śmierci włącznie. Bo rozwiązłość może prowadzić do tego, że dziewczyna z chłopakiem powołają do życia dziecko, a później to dziecko zabiją przez aborcję. Bo y, rozwiązłość może prowadzić do zarażenia się chorobami wenerycznymi, w tym śmiertelną chorobą AIDS. Więc nie ma żartów. I Kościół też o tym wie. I Kościół, mając mandat od Pana Jezusa, zajmuje się całym człowiekiem. Kościół nie zajmuje się tylko duchowością, bo Pan Jezus nie przyszedł, żeby zająć się naszą duchowością. Pan Jezus troszczy się o całego człowieka tu i teraz. Nie o jego duszę po śmierci, ale całego człowieka tu i teraz. Dlatego Wśród wielu encyklik, które poruszają różne tematy, najróżniejsze, całego naszego życia ludzkiego, pojawiła się też encyklika Humanae Vitae świętego papieża Pawła szóstego, najzacieklej atakowana encyklika w historii Kościoła. Czego dotyczyła ta encyklika? Dotyczyła regul- naturalnej regulacji poczęć. Cały świat był zwrócony na papieża. Dopuści antykoncepcję czy nie dopuści? I świat bardzo chciał, żeby dopuścił antykoncepcję, żeby, żeby, żeby ludzie mogli sobie, za przeproszeniem, szaleć, hulaj, hulaj dusza. A święty Paweł szósty powiedział nie, bo dopuszczenie antykoncepcji sprawi, że mężczyźni będą wykorzystywać swoje żony, a, a, a żony będą traktowane źle. Dlatego papież mówi, nie antykoncepcja, tylko świadomość i wolność. Rozpoznajcie, małżonkowie, jak trwa cykl, kiedy są dni płodne i niepłodne i małżonkowie, bądźcie wolni, panujcie nad sobą, podejmujcie, podejmujcie wolne decyzje, czy chcemy przekazać życie, czy nie chcemy. Czy chcemy komunikować miłość z przekazywaniem życia, czy chcemy komunikować miłość bez przekazywania życia. Świadomość i wolność. I yy, bałagan w tej sferze może poprowadzić do rozbicia małżeństwa i rodziny, do dramatów, do rozwodów. Dzisiaj widzimy to gołym okiem, że jest bardzo dużo rozwodów, wręcz plaga, plaga rozwodów i największymi ofiarami tego są dzieci. Bo kiedy rodzice się kochają i są razem, to dziecko ma raj na ziemi, a kiedy rodzice się kłócą, nie daj Boże rozwodzą, dziecko ma piekło na ziemi. I kiedy rodzice się rozwodzą, przestają kochać siebie nawzajem, dziecko też przestaje czuć się kochane, wali się grunt pod nogami i wydaje się, że nie ma miłości. Te dzieci później, one myślą, że miłość nie istnieje, nie jest możliwa. Dlatego nieprzypadkowo ewangelista Marek mówi, tak redaguje Ewangelię, pokazuje słowa Jezusa o małżeństwie, później o przeszkodach, czyli cudzołóstwie i za chwilę mówi, że Pan Jezus bierze w objęcia dzieci, kładzie ręce i błogosławi je. Pan Jezus nie tylko zachęca, żebyśmy my byli ufni w Bogu jak dzieci, żebyśmy ufali Bogu i byli wierni Bogu, ale też każdy ludzki dramat, właśnie dzieci z rozbitych rodzin, Pan Jezus im błogosławia. Błogosławić to potwierdzać miłość. Jeżeli rodzice przestali potwierdzać dzieciom miłość przez miłość wzajemną małżeńską, to Pan Jezus przychodzi z lekarstwem, z ratunkiem, błogosławi każdego dzieci i potwierdza miłość. Jest nadzieja.
I teraz, czy możemy wskazać jakieś y, powody y, tych wielu rozbitych małżeństw? Jednym z głównych jest niewierność Bogu. Kiedy zaczynamy być niewierni Bogu, zdradzać Boga, to już jesteśmy bardzo blisko, żeby być niewierni przysiędze małżeńskiej i zdradzić współmałżonka. I kiedy to się zaczyna? Bardzo wcześnie może się zacząć. Yy, mianowicie yy, przygotowanie do małżeństwa zaczyna się od początku naszego życia. Kiedy my, dzieci, patrzymy się na życie naszych rodziców, to jest już początek kursu przedmałżeńskiego. I teraz, czy możemy coś zrobić, pomóc, żeby tych dramatów ludzkich było jak najmniej? Oczywiście możemy. Najpierw musimy sobie uświadomić zagrożenia, a później zobaczyć, jakie mamy środki zaradcze, jakie mamy środki uzdrowienia. I teraz, co jest zagrożeniem? Myślę, że ogromnym zagrożeniem, ich jest wiele, ale tutaj wspomnę dwa. Dla dziewczynek dorastających są seriale i filmy, które kpią sobie z wierności małżeńskiej, z rodziny, z małżeństwa, z Boga, z uczciwości. I jest jeden z, jeden z księży powiedział, że tym, czym dla chłopca jest pornografia, która go niszczy bardzo mocno, tym dla dziewczynek są seriale i filmy, które kpią z miłości wiernej i małżeńskiej i z rodziny. Więc co możemy zrobić? Możemy wyrzucić telewizor z domu i w miejsce tej pustki po telewizorze wprowadzić relacje, tyle miłości, ile fizycznej obecności. A jeżeli nawet jest telewizor, niech on będzie wyłączony do minimum i niech dziewczynki nie patrzą na te bzdurne seriale, gdzie ktoś ma piątą żonę, szóstego kochanka i, i to jest połączone z wielkimi emocjami, zachwytem i romantyzmem. Niewierność połączona z romantyzmem. Wielkie kłamstwo. Kolejna sprawa. Chłopców niszczy pornografia. Nie wolno dzieciom dawać do ręki telefonów. To ten, te granice, kiedy dorastające dziecko dostanie telefon, bo w pewnym momencie no już przychodzi moment, kiedy już nie jesteśmy rodzice w stanie się uchronić i w pewnym wieku już ten telefon rodzice dają, już się opierają, ale żeby te granice przesunąć jak najpóźniej. Ale uwaga, jeżeli już dziecko ma dostęp do jakiejś elektroniki, obowiązkowo na noc elektronika znika z pokoju dzieci. Matka mówi do syna, synku, kończ już tą, tę grę. Już, już, jeszcze chwilę, kończ grę, jeszcze chwilę. Mama podchodzi, synku, widzę, że jest ci bardzo ciężko wyłączyć grę, ja ci pomogę. Wyłączam komputer. Więc dzieciom trzeba zabierać elektronikę, żeby po nocach nie siedziały, nie wchodziły w uzależnienia.
Kolejną bardzo poważną przeszkodą, myślę, i też taką plagą naszych czasów jest wspólne zamieszkanie przed ślubem, zwane konkubinatem. I Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii zwraca uwagę na cudzołóstwo, czyli y, współżycie y, nie z żoną. Ale to nie dotyczy tylko po ślubie. To może być też przed ślubem, współżycie nie z żoną, nie z mężem. I teraz niektórzy młodzi się przyznają publicznie. Mieszkamy razem i współżyjemy. I teraz ja podziwiam rodziców. Podziwiam bardzo rodziców i niesamowicie doceniam, jeżeli rodzice mówią: dziecko, nie, nie zrobisz tego, nie możesz mieszkać przed ślubem, najpierw ślub, później zamieszkanie. Jeżeli dzieci usłuchają, pięknie, jeżeli nie usłuchają, no to jest, zostaje pewna trudność. Ale ważne jest uświadamiać sobie pewne konsekwencje takich sytuacji. I teraz niektórzy młodzi przyznają się publicznie, mieszkamy razem, ale nie współżyjemy. I domagają się rozgrzeszenia. Są przekonani, że są okej, ale nie może być rozgrzeszenia, dopóki są pod jednym dachem, dopóki razem nocują. Bo nawet jeżeli uznajmy, że to jest prawda, że nie ma współżycia, ale jest grzech tego, że nawzajem siebie kuszą do cudzołóstwa. To jest wielka bliskość, wiel-, bardzo bliska okazja do grzechu, do cudzołóstwa, więc grzech kuszenia siebie nawzajem cały czas jest i publiczne zgorszenie. I jeżeli ktoś przychodzi do konfesjonału i mówi, że chce rozgrzeszenie, ale jednocześnie wie, że dalej będzie mieszkał, będzie mieszkała z chłopakiem, z dziewczyną, no nie możemy dawać rozgrzeszenia. A jeżeli jakiś ksiądz by się okazał taki miłosierny w złym słowa znaczeniu, to rozgrzeszenie, którego udzielił, jest farsą, jest nieprawdziwe, bo nie ma postanowienia poprawy. Jezus mówi, ja cię nie potępiam, ale idź i nie grzesz już więcej. Nie może ktoś, nie może przyjąć przebaczenia, miłosierdzia ktoś, kto nie wchodzi na drogę nawrócenia. Ktoś, kto przynajmniej nie zadeklaruje postawy, postanowienia i nawrócenia. I teraz, kiedy już, powiedzmy, jest ta sytuacja, młodzi mieszkają, rodzice, rodzice co mogą zrobić? Dać wiedzę i zapewnić o naszym cierpieniu. Córeczko, ja bardzo cierpię, widząc, że ty się nie szanujesz. Jak to, mamusiu? Ale ja mieszkam z chłopakiem, bo my się musimy wypróbować. No właśnie, tym bardziej cierpię, bo ty nie szanujesz siebie. Ty sprowadzasz siebie do roli produktu, który chłopak może wypróbować i później odstawić na półkę. Może cię wypróbować i porzucić. Nie szanujesz siebie. Córeczko, okradasz siebie z, z godności, z wartości, z, z świętości, z trwania na drodze do zbawienia, z czystości. Okradasz siebie, ja cierpię.
Yy. I teraz te dziewczyny też się dziwią, yy, że mieszkają z chłopakiem, ale nie chce się oświadczyć. I czasami pytają, mieszkam z chłopakiem, ale on nie chce się oświadczyć. Co mogę zrobić, żeby się oświadczył? No właśnie, robisz wszystko, że, zrobiłaś wszystko, żeby ci się nie oświadczył. Bo on ma poprzeczkę moralności i wymagań obniżoną prawie do zera. On już się o nic nie chce starać. A zaraz będzie tłumaczył, że mu papierek, świstek niepotrzebny. A dlaczego jest mu niepotrzebny? Bo jak się nie zobowiąże przed Bogiem, przy świadkach, na kamerze i na piśmie, to będzie mu bardzo łatwo później tą swoją partnerkę porzucić. Pan Jacek Pulikowski mówi, że gdyby dziewczyny się nie zgadzały na wspólne zamieszkanie przed ślubem, chłopcy by solidnie dorastali do małżeństwa i na kolanach prosili dziewczyny o rękę. To już jest wybór do młodych. Czy chcą dorastać do miłości małżeńskiej, czy, czy nie chcą. I teraz niektórzy jeszcze mówią, ale my się kochamy i to jest przygotowanie do ślubu. Nie, to nie jest przygotowanie do ślubu. To jest przygotowanie jakiejś mielizny. To jest yy, uczenie się byle jakości, braku wymagań. Jeżeli chcemy, jeżeli młodzi chcą się przygotować do ślubu, to mają sobie nie udowadniać, że są zdolni do łamania przykazań. Mają sobie udowodnić, że są zdolni do zachowania przykazań, że są zdolni do czystości, do wierności, do uczciwości, do tego, żeby panować nad sobą, nad swoim ciałem. To jest przygotowanie do małżeństwa. I teraz jeszcze jedna sprawa, bo niektórzy się mogą zastanawiać, czekać czy nie czekać, ze współżyciem czekać do ślubu czy nie czekać. Czekać, czekać. I niektórzy nie są przekonani, bo słyszą argumenty tylko teologiczne, ale dajmy argument taki, który dociera nawet do ateistów. Mianowicie osoby zdrowe psychicznie dostosowują więzy do ge- gesty do więzi. Gdybym teraz na ulicy do nieznajomych się do wszystkich uśmiechał, no może by to jakoś uszło. Gdybym wszystkich nieznajomym podawał rękę, już by to było trochę dziwne. Ale gdybym wszystkich nieznajomych na ulicy przytulał, przyjechałoby dwóch panów w kaftanach, w kitlach i zabraliby mnie do szpitala psychiatrycznego. Bo przytulenie to nie jest odpowiedni gest do więzi, właściwie braku więzi z nieznajomymi ludźmi. Więc jeżeli współżycie jest najsilniejszym gestem czułości, najbardziej brzemiennym w skutki, bo to jest zawierzanie drugiemu człowiekowi swojego życia. Przy jednym współżyciu może dojść do poczęcia dziecka i jesteśmy już naznaczeni na całą wieczność. Dziewczyna jest matką na całą wieczność, nie na doczesność, na całą wieczność i chłopiec jest ojcem na całą wieczność. I nawet aborcja tego nie zmieni.
Bo po aborcji dziecko idzie, prawdopodobnie pójdzie do nieba, ale oni nie przestają być rodzicami tego dziecka. Więc to jest gest no, najmocniejszy. Dlatego powinien być zarezerwowany. Osoby zdrowe psychicznie tak to robią. Rezerwują odpowiednie gesty do odpowiednich więzi. Współżycie powinno być zarezerwowane do najsilniejszej więzi, czyli miłości wiernej, wyłącznej, nieodwołalnej, ofiarnej, zwanej małżeńską. Kiedy to mówię w szkole średniej, to niektóre dziewczyny słuchają obojętnie, niektóre schylają głowę, a niektórym się otwierają oczy jak pięć złotych i pojawia się uśmiech na twarzy. Jakby chciały powiedzieć: super, bo ja właśnie tak chcę żyć. Wiernie, w czystości, w sprawiedliwości i, i chcę być później, chcę w, w małżeństwie dostosować więzy do, gesty do więzi i, i, i chcę, żeby małżeństwo moje było szczęśliwe razem z Panem Bogiem. Jakby dostało argument, że nie są, dziwak, nie są dziwakami, że ich droga wierności, czystości, przygotowania uczciwego do ślubu jest dobrą drogą. Podsumowując, yy, wszelkie kryzysy możemy przezwyciężać, powracając do Boga, powracając wier, być wiernym Bogu, wiernym przykazaniom, wiernym Ewangelii, wiernym wypełnianiu przysięgi małżeńskiej. I nawet jeżeli nasze serca są połamane, poranione, pogubione, Jezus przychodzi ze swoją miłością, żeby uzdrawiać nasze serca i przychodzi ze swoją prawdą, żeby ten bałagan, który mamy w głowie, ten mętlik porządkować, żebyśmy żyjąc Jego prawdą i Jego miłością dorastali do szczęśliwych małżeństw i rodzin. Amen.